Nie, ja jestem muzykiem, ja nie jestem biznesmenem. Szczerze, gdybym ja nie zarabiał z tego, też bym to robił, no. Bo jak nie zarabiałem, też to robiłem.
Czyli ty masz po prostu bardzo dużo szczęście, że jesteś konsekwentny, że masz talent.
Mam szczęście. Nie, mam szczęście, że ludzie uwierzyli w tą muzykę i dali mi możliwość życia takiego, jakie nigdy bym sobie nie wymarzył.
No dobrze, no ale gdybyś był kiepski, no to byś tutaj nie był.
Mam szczęście, że to wszystko, co osiągnąłem, zawdzięczam ludziom.
Trochę sobie ujmujesz.
Nie, nie, nie ujmuję, nie, nie, nie ujmuję. Naprawdę.
Ale tak lubisz sobie dowalić.
Ujmujesz sobie.
Nie, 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 słuchajcie. Nie, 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 nie.
No bo jednak ma...
Nie, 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 nie.
Ujmujesz sobie, tak.
Zwróćcie... Nie, posłuchajcie.
<laughs> Zapraszamy na kozetkę.
Bycie skrzypkiem to jest coś, co jest wyzwaniem, jest bardzo trudne, ale też jest prawie niemożliwym, żeby być wirtuozem w tej dziedzinie. Po prostu tutaj wyraźnie musi być lepszym od reszty. Muzyka rozrywkowa jest taką muzyką jak kolory. Nie przekonasz kogoś, że pomarańczowy jest ładniejszy od zielonego, a zielony jest lepszy od niebieskiego, a niebieski to w ogóle rozwala czerwony, a czerwony to w ogóle różowy.